Witam wszystkich. W dzisiejszym tutorialu pokażę Wam, jak w programie GIMP stworzyć własne logo. Na początek uruchamiamy program GIMP. Następnie wybieramy plik, otwórz, logo oraz wybieramy jedno z wielu dostępnych log. Ja wybieram gwiazdę. Wypełniamy tekst, rozmiar czcionki, rodzaj czcionki oraz kolor poświaty, jaka ma mieć nasza gwiazda. Klikamy OK i czekamy, aż program wyrenderuje nasze logo. Tak oto wygląda nasze wyrenderowane logo. Możemy z nim jeszcze wiele zrobić. Na przykład zmienić tło. Klikamy prawym przyciskiem, wybieramy narzędzie filtry, a następnie wybieramy renderowanie. Następnie wybieramy lawa oraz wybieramy jakiś gradient, taki, który nam odpowiada. Wybieramy również ziarno i rozmiar, szorstkość oraz inne parametry i klikamy OK. Czekamy, aż program wyrenderuje lawę. Dodatkowo możemy jeszcze wyrenderować wiele innych rzeczy. Na przykład chmurę, mgłę. Wyrenderujmy na przykład chmurę, gdyż da ona doskonały efekt naszemu nowemu logo. Czekamy, aż otworzy się nowe okno. To powstała chmura. Ponieważ zakryła nam większość naszego napisu, możemy zmniejszyć krycie tak, aby nas satysfakcjonowało. Dodatkowo na nowej warstwie możemy utworzyć na przykład płomień, który również daje bardzo ciekawy efekt. Zwłaszcza gdy, gdy tworzymy logo bądź tapetę. Wybieramy filtry, renderowanie, natura oraz płomień i czekamy na otworzenie się nowego okna. Tutaj możemy wybrać parametry takie jak jasność, kontrast oraz możemy kliknąć edytuj, by otworzyć nowe okno, w którym jest wiele funkcji takich jak kierunki oraz wariacje płomienia. Gdy wybierzemy ten, który nam się podoba, klikamy OK i czekamy na wyrenderowanie. Płomień już powstał, lecz jest dość mało widoczny, dlatego możemy spróbować przenieść go nieco wyżej. Gdy uzyskamy już odpowiedni efekt, możemy zakończyć pracę bądź szukać nowych pomysłów, takich jak na przykład dodanie jakiegoś gradientu. Wybieramy ostatnie tło, wybieramy gradient oraz wybieramy gradient, który nam się odpowiada. Następnie wybieramy jakiś losowy gradient. Ciężko jest uzyskać efekt doskonały, lecz trzeba wiele próbować.
Ja postanowiłem utworzyć kolejną warstwę i dodać kilka gradientów. W tym celu dodaję przezroczystą warstwę, wybieram gradient, który chcę, oraz narzędzie do tworzenia gradientu. Szukam efektu, który mnie usatysfakcjonuje. Jeżeli gradient nie wyjdzie, możemy kliknąć kontrol Z i go usunąć. Gdy już uzyskamy pożądany efekt, należałoby połączyć wszystkie warstwy w jedno. W tym celu klikamy na najwyższą warstwę, zaznaczamy ją, a następnie klikamy prawym przyciskiem i wybieramy połącz w dół. W ten sposób łączymy kolejne warstwy, tak aby została tylko jedna. Gdy już skończymy, wystarczy po prostu zapisać plik i voilà, oto gotowe nasze logo. Dziękuję za uwagę.